Siemaneczko, w kolejnym odcinku dzisiejszym Piotrek właśnie przyjechał do domu. I myśli nad jak zwiększyć pieniądze. Może będę się ścigał. To dobry pomysł może. Zadzwonię do Mirka. Piotrek właśnie dzwoni do Mirka po kolejne auto. No co tam, Mirek? A wiesz co? Masz jakieś niepotrzebne auto? A, chyba mam. To weź mi i przywieź, bo ja chcę się ścigać, no. Tylko o tym, tylko nie mów Anicie. Bo mnie zabije, że znowu się ścigam. No dobra, to ci jakieś tam przywiozę. To ci podstawię pod dom akurat, nie będę wjeżdżał. Dobra, czekaj, zaraz będę. Tu, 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 tu. Masz. Na razie. Kurde, Mercedes? Nie miałem Mustanga albo coś. To ja się nie będę ścigał takim Mercedesem. Dobrze, to wezmę moją Hondę. Ten będzie przynajmniej do użytku codziennego będę miał. I tak oto Piotrek ma dwa samochody. To muszę stuningować Hondę moją. Czy Piotrek będzie się ścigał w wyścigach nielegalnych? Czy stuninguje Hondę? O tym dowiecie się w następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie i nara!